No to na 8 lat kanału pokażemy Wam tutaj nową technologię na kanale.
W postaci 3-miesięcznego aresztu.
Po raz pierwszy mini dysk.
Mężczyźnie grozi dożywocie. Dziś także w Zakładzie Medycyny Sądowej w Krakowie odbędzie się sekcja zwłok zmarłego lekarza, która jest niezbędna do ustalenia bezpośredniej przyczyny śmierci i kwalifikacji czynu.
Tutaj mamy firmy Sony. 74 minuty nagrania.
Przed południem w Szpitalu Uniwersyteckim w Krakowie odbyła się minuta ciszy, by upamiętnić zamordowanego ortopedę.
Można sobie na niego... Wychodziły nagrane już od razu.
Później w kaplicy szpitalnej odbyła się także msza święta dla pracowników szpitala.
Dawno z głosem nie kręciłem, to będę teraz pieprzył jak głupi, ale dobra.
Europa musi w większym stopniu działać wspólnie, tak uważa Wołodymyr Zełenski.
Można zgrać z kasety. Można z CD, można z radia nagrywać, archiwizować sobie audycje różne, na przykład Szalone lata 90., które są jutro tutaj.
Prezydent Ukrainy wezwał do zwiększenia międzynarodowej presji na Moskwę. Potrzebujemy więcej wzajemnej pomocy, szczególnie w sektorze energetycznym, podkreśla Zełenski.
Z innego źródła, z telewizora optycznym mogę podpiąć, CD mogę optyczny podpiąć. W kompie nie mam, ale dobra, tam nie potrzeba. No to może sobie nagrajmy płytkę jakąś.
Z Europą Ukraińcy chcą też sankcje.
Mam tu z brzega pierwszą.
O obostrzeniach rozmawiają również z Amerykanami. Inflacja pozytywnie zaskoczyła ekonomistów. W kwietniu wyniosła nieco powyżej 4% w skali roku, a to mniej niż zakładały wszystkie prognozy.
Mam tu pierwszą z brzega, która się powtarzała. Znaczy płyty, bo płyta sama w sobie może nie, ale piosenki.
Więcej szczegółów za Polsce. Inflacja w Polsce hamuje, tak wynika z najnowszych danych GUS-u.
Więc spróbuję jakąś inną puścić.
Dzieje się tak z kilku powodów.
Nie ma CD tekstu, to by przeszedł CD tekst.
NBP wylicza lekki spadek cen energii i
To jest akurat nie to, co trzeba. Nieprawidłowa wersja. A nagrajmy nawet to. Dobra, ale na razie styka. Można sobie ustawić poziom nagrywania odpowiedni według wskaźników.
C'est pas l'histoire d'un jour qui rime avec amour.
Dajmy trochę głośniej na kolumnach.
Plutôt un long séjour, mais pas un pour toujours.
Normalnie jak magnetofon podpina się.
Je veux pas d'un pour la vie qui mène au paradis. Moi j'ai le temps, question d'habitude. Si c'est pas pour la vie, tant pis.
Automatycznie można włączyć.
Alors dis oui.
Ja go tak na styk ustawię, żeby nie przesterowywał.
J'aime pas l'habitude, j'aime pas quand ça dure. J'ai pas 20 ans, j'ai pas d'attitude, même si j'ai l'allure.
No to teraz tak. Ustawione, ustawione. <clears throat> Sobie płytkę. Szkoda, że to takie drogie. To jest świetny bajer. Kiedyś będzie jeszcze więcej na ten temat. Bo on był coś chyba przestawiony w transporcie, go naprawiałem, bo myślałem, że jest spieprzony, ale... On będzie w Srebrnej Budzie za jakiś czas prawdopodobnie, jak się uda interes. Rec.
I rec. Czy playem było? Tak. I sobie można, to się musi nagrać. Ja to nagram.
C'est pas l'histoire d'un jour qui rime avec amour.
Wybór źródło optyczne, koaksjal,
Plutôt un long séjour, mais pas un pour toujours.
analogowe, czyli cincze.
Je veux pas d'un pour la vie qui mène au paradis.
Słuchawkowe z regulacją. Co ciekawe, CD ten akurat egzemplarz nie ma.
Moi j'ai le temps.
Ani magnetofon. Chociaż słuchawkowe mają.
C'est juste un compromis, un peu comme l'eau de pluie qui devient l'océan.
Wzmacniacz no siłą rzeczy, no bo głośności głównej.
C'est pas l'enfer non plus. Question d'habitude, si c'est pas pour la vie.
Sprzęt fajnie wyposażony. No, stereo można przełączyć, no. Można sobie tytuły utworów wpisywać, nazwę wykonawcy chyba całej płyty. Nie pamiętam, jak to w Sony jest. Czy to jak CD Text, w ogóle taki wyświetlacz coś w tym stylu, Dot Matrix, powinno mieć CD moim zdaniem.
J'aime pas
Powinno mieć CD, no ale 520 akurat nie ma, 530 też nie ma. Jedno miało, 510. Wygląda identycznie jak to, tylko inny ma wyświetlacz. No bo to ma CD tekst normalnie i to powinno właśnie do CD tekstu być dopasowane, no ale... Płyta jest 2003, CD jest, odtwarzacz jest 98. A powiem szczerze, jak na tą wieżę patrzę już od tylu lat, od roku, no od tylu lat gdziekolwiek w internecie, czy tam gdzieś, w srebrnym kolorze, bo w czarnym to wygląda na lata 90.
Ton ennui et me fâche, moi j'ai le temps.
Ale srebrna
Dos à coup d'audace, faut m'aimer à ma place et m'attendre au tournant.
do dziś mogłaby u mnie stać w domu. W najnowocześniejszym salonie. I no i zresztą stoi. Całkiem... Może... <clears throat> Słuchajcie, nie mogę, bo nawet nie kręciłem z głosem. Nie nowocześnie u mnie, ale no stoi jednak ten Sony.
Et des talons aiguilles, un talent de fille, mélodie du vent,
Albo QS, albo S.
cacher
Ten nowszy S, ale srebrny też. Srebrny zwłaszcza, czy tam złoty. No. Szkoda, że to plastikowe jest, ale no pal licho. Dawno nie kręciłem z głosem, to mi się słowa mylą, no ale... To nie znaczy, że nie gadam w prawdziwym życiu. <laughs> Trochę styrane widać te niektóre właśnie rysy na tym. Dobra, nagraliśmy.
Youpi-dou.
To jest która wersja? Ja nie pamiętam. Jest trochę tak, trochę tak na tej płycie.
Nomme un voyou, un vrai Al Capone Youpi-dou. C'est bien lui qu'on nomme Youpi-dou. Une grande
To już było nagrane. Wtedy, kiedy ja to ustrojstwo kupiłem. Sony musi głośniej grać. To nagrałem na test pierwszy raz. Drugiego dnia po naprawie. Znaczy, drugiego dnia, kiedy to posiadałem, ale no po naprawie, siłą rzeczy. Tam przed jeszcze to nie chciał wysunąć tej płyty. Nie wiem, wyciągłem potem zeżarł ją normalnie i już potem ją w obie strony. <clears throat> Tak jak powinien. To było z telefonu nagrane. Pasy soprany na maksa. Bo z Technicsa przyzwyczajenie. Na testowo se ustawiłem. To Sony nie jest słabsza od Technicsa jakoś, tylko musi grać głośniej, żeby bas się wybrzmiewał. Zakręćmy dalej. Nie chce mi się tu demonstrować teraz, jak się tytuły wpisuje. Już trochę sam nie pamiętam, ale raz, raz tylko edit chyba się wciskało. No właśnie, wykasować można.
Można rozdzielić chyba dwa nagrania, jedno nagranie na dwa. Złączyć dwa nagrania w jedno. Przesunąć sobie na przykład z pierwszego na piąte. To nie wiem, tamto to można było sobie nazwę wpisać.
C'est pas l'histoire d'un jour qui rime avec amour.
Ja się jeszcze muszę rozeznać, bo ja to
Plutôt un long séjour,
od soboty mam. A jest środa.
toujours.
No ale...
Je veux pas d'un compagnie qui mène au paradis. Moi j'ai le temps. C'est juste un compromis, un peu comme l'eau de pluie qui devient l'océan.
Zasada działania, znaczy się obsługa sama w sobie to jest podobna do CD, że z nagrywaniem. I tam wszystkimi opcjami edycyjnymi, ale no wiadomo.
Si c'est pas pour la
Ale jak odtwarzasz, to jak CD po prostu.
Alors dis oui.
A jak głupio pieprzę na tym nagraniu.
J'aime pas
Takie oczywiste rzeczy gadam, że to... Żeby tylko gadać chyba. <laughs>
l'attitude, même si j'ai l'allure, j'ai pas 20 ans.
Lubię jej piosenki, nie?
Et des talons aiguilles, un talent de fille.
Dobra, to by było na tyle. Taki szybki pokaz. Kiedyś będzie jeszcze jeden. Jeszcze kolejny. Może to będzie ustrojstwo w srebrnej obudowie. Może będzie więcej płytek.
C'est pas l'histoire.
Także no.